Ale chciałbym zrobić jeszcze jedną niespodziankę. Bardzo prywatną. Jednej bardzo ważnej dla mnie osobie. Pomożecie mi w tym? Nie, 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 zapytałem, pomożecie mi w tym! Karolina, kochanie, chodź tutaj do mnie. Są dwa, nazwijmy to podmioty w życiu, które kocham. To jest wrestling i Karolina. Dla bezpieczeństwa ona nie pyta, które bardziej. Ale chciałbym zadać jej bardzo ważne pytanie i chcę, żebyście mi w tym pomogli.
Arku! Przepraszam. Szefie, Arku i przepraszam. I was również przepraszam, że przerywam tę piękną chwilę, bo cóż w życiu jest piękniejszego niż miłość, ale Arku, ta sprawa nie cierpi zwłoki. Mam ci coś ważnego do pokazania. Dobrze, że jesteś.
Coś ważniejszego od tego, tak?
Owszem. Milcz! Arku, ja chciałbym wiedzieć, chciałbym, żebyś ty wiedział, że wyświadczyłem tobie przysługę. Bo naprawdę wiele kosztowało mnie zdobycie tego, co teraz ci pokażę. Mam ekskluzywny materiał dotyczący minionych wydarzeń.
Got it?
It was perfect.
<laughs> Coming up, man. Take that off. Didn't hurt you, right?
It was fine.
Yeah?
Dobrze było, uwierzą?
O, wyglądało tak, że uwierzę. Co, Marcin, mam potencjał na dobrego reżysera?
Chyba na najlepszego.
Widzicie? Szef ma zawsze rację.
Co ty najlepszego, idioto, narobiłeś?
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie. Nie! Nie! Nie, Longman, nie w takim momencie! Nie rób tego! Nie, Longman, nie! At your service! W takiej chwili! Brzydzę się tym człowiekiem! Gardzę nim!
Ja nie mogę tego oglądać! Coś ty narobił, człowieku!
Longman posunął się do absolutnie najobrzydliwszego gestu, jaki widziałem w tym ringu.
Dobranoc Państwu. I zapraszam do udziału w loterii.